Witajcie moi <clears throat> kochani, <clears throat> ja jestem Dolan i wracamy dalej do You Are Empty, bardzo ciężko klimatycznej gry oraz jednej wielkiej niewiadomej. O, i tu już widać, że mamy przeciwnika. Dobra, dostał. A razie sama gra w sobie sama straszna nie jest. Jedyne, co w niej jest straszne, to to, że takie szok scenki, ja to tak nazywam. Ale klimat naprawdę ma niezły. Podobno ma przedstawiać historię alternatywną świata. Tu widać, że przedstawia historię alternatywną Rosji. Tam gra jakieś radio. Tu w ogóle jest działający auto. Tu nie można otworzyć drzwi. Szkoda. O dobra, idziemy dalej. Civic może. Okej, coś zrobiliśmy. Dobra. A, dostaliśmy. Ale co tam? Podnoś to. <clears throat> I co se pozwalałeś, parszywcu, na takie rzeczy? Tu taka fajna muzyczka leci, ty nawet miłego słowa nie powiesz, tylko od razu się rzucasz z łapami z boczuch. Co się... O fuck. O, wow, wow, wow. O, panie, panie, panie. Nie rozpędzaj się. Obyś w dyńkę dostał, ale trafiłeś niezwykle unikać tych kul. Czym jakiś Matrix. O. A, dostał w banie. A nam się tu powoli amunicja kończy, widzę. Czy my się wracamy? Nie. To jest bardzo chyba podobne pomieszczenie, z którego wychodziliśmy na początku. Tu coś stoi? A, nie. Ale tu mamy skrzynkę z lekami. Tu ogólnie nie da się drzwi otworzyć. Które krwawią? Nie, to jest drewno, tylko taka niska tekstura. Okej. Może się przyda. Tu coś trzeba z tym wózkiem zrobić? Nie, do góry. Okej, więc... Sejwik. Chciałbym tu być potraktowany przez jakieś dziwactwo, co najmniej. No ciekawe. Ciekawa lokacja. I sobie w wolnej chwili przychodzili tutaj <clears throat> chorzy psychicznie i jeździli na tych wózkach. Takiego fajnego ragdola miały. Takie karambole robili sobie nimi. Dobra, tak czy siak przeszukujemy tutaj. Może tu są jakieś drzwi zapewne do otwarcia, nie? A! Ja to wiedziałem. Skąd ja to wiedziałem? Tam jakieś okienko. O shit!
Oż ty. Już tam nie ma. Zaraz tu przyjdzie pewnie. <laughs> To ta szok scenka była dosyć ciekawa. Dawaj, szybko! No wyłaź. Hej, panienko. Ja wiem, że ty tam jesteś, nie musisz się skrywać. They come to daddy. No tak. O! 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 I na co to było tak się męczyć tutaj? Nie, nie, nie. Nie tym razem. <laughs> Dobra. Uczyliśmy się. Ty co tu robisz, Wikitajło? Z ciebie tutaj nie utukłem. Dobra, mamy telefon. Niskiej jakości tekstury. Telefon i mamy jakiś list. F1. Andrzej, otrzymaliśmy nową szczepionkę w zamkniętych pojemnikach metalowych. Żadnych szczegółów, charakterystyka i instrukcja stosowania są w zapieczętowanych kopertach. Przypuszczam, że serum będzie używane do szczepienia miejscowej ludności w sytuacjach awaryjnych. Okej. Okay. I mamy tutaj leki. Możemy zbić. Żeby się nam przydało, ale Dolan wie lepiej. Dobra. Drzwi. Leci! Krówsko. O, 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 o. Nie zdążyłaś kopnąć. Babo, chłopie. <clears throat> Z wyciętymi ustami. A i dopiekłem normalnie. Dobra, ruszaj no. Tak czy siak, moi drodzy. Czemu tam jest lek? Aha, bo musimy tu przejść. A może coś tu jeszcze jest zawartego w tej lokacji? <clears throat> Można sobie pobijać, pobawić się wózkiem. To nie idzie do przodu, lecz podnosi się do góry, jakbyśmy go łapali. Co tam leży w ogóle? Jakiś zabity gościu, ale <clears throat> on ma coś specyficznego na twarzy. Co to? Ujo, prawie bym spadł. To nie było miłe. Co on ma? Maskę przeciwgazową. Dobra, zapiszę sobie tu grę. <clears throat> Oczywiście szybkim stanem zapisu. No tak. Wyprowadziliście mnie tu, teraz co mam zrobić? Spaść na dół, naprawdę? To na niego! Aaaa! A, super. Naprawdę to było bardzo fajne. Skoczyliśmy z takiego małego pięterka i już straciliśmy tyle HP. To da się wskoczyć? Jakoś to tak... Dobra, to nie. Nie, nie, to nie. Nie idź za mną, ktokolwiek tam jesteś. A zdobyłem coś chyba? Czy to drugi pistolet?
Drugi pistolet, który zapełnił mi amunicję. Przeładuj. No i bestia możesz wyłazić. Pewne tu ktoś jest. A! Poczekajcie, ja idę sprawdzić. Zaraz wracam w ogóle. No wybaczcie, ale mojemu psu się niepozornie nudzi. Ja musiałem sprawdzić, co tam porabia, bo słyszałem jakieś grzegotanie, jakieś trzaskanie. Myślałem, że coś mi znowu pogryzie. A, ty gnoju! Mam 20 HP, a ty mnie tu jeszcze leż. Ale można przyłożyć. Ue. Słyszałem jakieś odgłosy chodzenia. On ma charakterystyczny odgłos, jak wiecie, tego takiego wrzasku. Ta babka jednak tylko słychać takie a, takie babskie a. Potem ona biegnie i potem można poznać tak, że to babka. Facet natomiast z kilofem też się wydziera, ale też w inny charakterystyczny, specyficzny sposób. Strażaka też, bo mówi tak jakby przez coś, tak. No tak. No i tu nic nie ma. Można się wózkiem pobawić. O! Ej, ja! Tu gra jakieś radio. Nie można najwyraźniej wejść. Jest winda, jest winda. Się boi do windy wejść. Tak to zapiszemy tak generalnie grę. Come on. Dolan. Dolan 4. Dolan. <clears throat> Dobra. I klikamy. <clears throat> Zjeżdżamy na sam dół. Żeby wyjść z tego piekielnego miejsca. Okej. Wygląda mi to podejrzanie. Ale jednak jesteśmy chyba na parterze. No automat z czym? Dawne automaty z wodą. Na pieniążka jeszcze, jakie chytrostwo. Oto widzicie tutaj częściowo uzupełnia nam HP. No może się jeszcze raz napijemy. Jeśli się da. Pieniążków mamy. A, nie mamy pieniążków, okej. So let's go. Jakąś panienkę w ogóle, na to nie zwracałem uwagi. To chyba takie znane wizerunki ludzi, którzy niby się już zaszczepili. O, wybaczcie, znowu telefon teraz, wybaczcie. No dobrze, moi drodzy, <clears throat> wybaczcie. Musiałem wrócić. Pilny telefon. No taki może nie pilny, ale musiałem odebrać. Tak czy siak. Moi drodzy, nawiązuję, ten obraz zapewne nawiązuje w ogóle gra. Chyba toczy się w czasach Związku Radzieckiego. Kiedy jeszcze rządził Stalin i to opowiadają alternatywną historię Stalinem, czyli tutaj chyba jakiś wirus naszedł na najwyraźniej Rosję, no i wymyślili jakąś zmodyfikowaną szczepionkę, po której Najwyraźniej coś się z ludźmi dzieje. No po prostu jesteśmy... O! Gnoju. Co będziesz pozwalał? No fajnie, tutaj bardziej przytulnie mi się zdaje w tym miejscu. Tak bardziej szaro. Wiecie, że ja takie klimaty strasznie lubię. Ja na przykład wyjdę rano na dwór, a tam jest strasznie szaro i tak, albo nawet jeszcze deszcz pada. Jak ja to lubię, jak po poranku deszcz pada i jest szaro. No nie wiem, jestem może czarnym archetypem, ale naprawdę lubię to. Tak czy siak, wybaczcie, mogę trochę gadać przez nos, możecie także słuchać trochę moje tam jakieś nosowe sprawy. Ale trochę jestem podchorzały, ale jednak chciałem dla was to nagrywać. Dobra, idziemy tu, zapisujemy. Quick save'ik. O! O shit! Cóż to? Co to? Co to tak dyszy? The fuck? Może po prostu zapiszę grę i sprawdzę, co to jest. Po prostu go zarąbię. Shit! To było dyszanie tego gościa, który jest w masce. Co ty, gościu, nie rozpoznajesz żyjących normalnie, funkcjonujących normalnie ludzi? Dostaniesz po głowie za to i to porządnie. <laughs> Że się to nauczy czegoś. Już, już. Jeszcze. Muszę się wyżyć na czymś. O, mamy klucz. Mamy tutaj leki. Zdobyliśmy coś szczególnego. Powinniśmy chyba zdobyć. Nie, nie, on nie ma żadnego takiego pistoletu śrutowego. On tylko miał naszego gnata, no dobra. To save'ik z okazji udanej misji. Come on, bitch. Skąd oni się tam wzięli, to ja nie wiem. O kurde, przez dwóch przeleciały te kule. To było super. Dobra, skąd oni się wzięli? Czemu tu? Czemu tu? Przecież tu jak patrzałem, nikogo nie było. Albo może nie patrzałem. Myślisz, jak możemy wejść? Nie. No gdzie się możemy przedostać z tym kluczem? A może przeczytajmy jeszcze raz. Andrzej. Otrzymaliśmy nową szczepionkę w zamkniętych pojemnikach metalowych. Żadnych szczegółów, charakterystyka, instrukcja stosowania są w zapieczętowanych kopertach. Przypuszczam, że serum będzie używane do szczepienia miejscowej ludności właśnie i sytuacjach awaryjnych. Widzicie tutaj. Nie, tego też nie otworzymy. Zbyt duże drzwi, żeby miały jakikolwiek dziurkę na klucz.
Zapewne gdzieś tu mamy jakieś drzwi do otwarcia kluczem. O, być może te. Nie. Są z drewna. No kurde, nie wiem, patrzcie. Trzeba dokładnie poszukać, wiecie? Jeszcze raz może się przejdźmy. Szkoda, że nie ma sprintu. To było głupie. Na przykład gracz mógłby sprintować i uderzyć na przykład wroga. Trzeba było po prostu do auta wejść. LOL! Ja pierdzielę. Spierdalać! Pięknie. Wyjechaliśmy stąd. Baczcie ludzie, ale muszę też coś jeść. Mi się zdaje, czy my nagrywamy dopiero 10 minut? Mi się zdaje, że trochę minęło, trochę więcej. Tak czy siak tam może być dłuższy. Będziemy mieli więcej do oglądania. Ła! Będziemy prowadzić? Jednak nie. W ogóle co to za dziadek tam z tym pistoletem? Boję się, że nam coś zrobi. Zamknął bramę. O, jesteśmy w nowej lokacji w ogóle. Okej. Co my tu mamy? Ho, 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 jakieś tutaj dźwigi, jakieś podnośniki. Mamy w ogóle jakieś drewno, można to rozwalić? Ho, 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 ho. Będę bił pół godziny, niczym w Minecrafcie i się w końcu rozwali. O, biegnie, przyjaciel. A, pięknie. Bez uszczerbku na zdrowiu. To jest najlepsze, co może być. To już kilka razy widawialiśmy. Może się da to po prostu rozgrzmocić. Bo to już nieraz widzieliśmy, nieprawdaż? W tamtej lokacji także widzieliśmy. Co on tu skrywał? Jakieś przejście? Zanim nim przejdziemy. Poglądam trochę, co tu było. O właśnie, amunicja. Pićko! Tak jak to mówi klocuch. Klocucha nic nie mam. <laughs> W tej uliczce jest tutaj ściana. O, myślałem, że to amunicja. Dobra, przechodzimy. I od razu broń na baczności. Może sejwik. Wiem, że jestem takim tchórzem trochę, bo sejwuję co chwila.
What the fuck? Co to za w ogóle odgłos? Jakby tam coś sobie nucił. No, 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 no. Mamy dwururkę. A. Tak się to strzela. Prawym przyciskiem się strzela. A! Wiedziałem, że to parzy. Mamy dwururkę, tak czy siak. Jestem nader szczęśliwy z tego. Już się tu zakradnijmy. A tu nic nie ma. To jest amunicja do pistoletu i pićko. A, dobrze się kryjesz, dziadku. Dobry, dobry. Ale nie dla mnie. Ja jestem zbyt mocny dla ciebie. Obiegnie teraz drwal, nie? A nie, patrzcie, dziadek ma nowy odgłos. Dostał w łeb. Ale wy macie oczy. Jesteście bardziej zabawni niż straszni. Ale widać, że jacyś te zielone oczy chyba wskazują na to, że są zatruci. Dobra. Cisiak. Dwururką się potem zajmiemy. To w ogóle zamordowałeś kolegę. Koleżankę. Zapomniałem, że nie mam. Dobra. Tak czy siak, drogi. Zapewne ktoś tu zaraz wyskoczy, bo są skrzynki i jest dziura. To jest tutaj, widzicie, to jest ta lokacja, gdzie przyjechaliśmy. Naszym trabancikiem. What the fuck? Dobra. Tak czy siak. Tu już wskazane nam strzelić w tą beczkę. Ja widzę, znaczy tą butlę. Jep. Patrzcie, jak rozsadziło. To już chyba jest przedstawienie nowej możliwości. The fuck? Ale jeb to było. I znowu jest gościu z maską. Gościu z maczułką. Tak czy siak, gościu. O ty szmato. Ale dostał! Nawet nie wiedziałem, że tam jest beczka. Ale co tam? Dostać musi po mordzie porządnie. Jeszcze raz. Znowu strzelasz do dobrego człowieka, ty gnoju jeden. Chociaż maskę masz, to i tak zatruty zostałeś. Nie ma na ciebie słów, gnoju. Strzelał do żywych. Na tyle jeszcze żywych, żeby strzelali do tych innych stworzeń. Ty nawet na pewnie na nie nie reagujesz. What the fuck? Co to za pies? Co on ma? Słuchawki? Nie. Co on miał? Przeładuj, przeładuj, przeładuj! A, dostał banie. No ale what the fuck, co to za pies? Co on ma w ogóle?
Co to jest? W ogóle chyba ma jakąś szczepionkę, no. Czyli że go też zarazili. Nogi ma związane? Patrzcie, on jest... Ja pierdolę, że tak się wyrażę. Patrzcie, on tu ma wycięte w ogóle chyba skórę. Tylko jest kość. I jest ona owinięta jakimś, znaczy zacześnięta w jakimś urządzeniu. I chyba jedynie coś tutaj go podtrzymuje na życiu. Ja pierdolę. Co wy robicie z tymi pieskami? Przecież ja lubię pieski. Biorę teraz shotguna i kurwa się kończy. Gdzie mi tu pieski bić? A gdzie ten drugi? Gdzie on się podział? Amunicji mi brak. Powoli. Nie da się wejść. No dobra, to lecimy dalej. Z tym pistoletem. Co tam w tej kartce? No co ja w ogóle... Aha, amunicję do śrutówy. W ciągu kilku ostatnich dni stało się coś złego z krwiami. Dobra, nie, załóżmy, że to są krwi. Zbyt szybko przybierają na wadze. Kwami chyba. Z każdym dniem robią się coraz większe. Może dodano im coś do karmy. Chyba chodzi o te psy. Tylko nie wiem, czemu one zostały tutaj kwarmy, coś w tym stylu nazwane. Tak czy jak wychodzimy na jakieś pole, w którym w ogóle została stworzona jakaś dziwna dziura. I rockowa muza. I jakiś... What the fuck? Sejwik? Da shit? Nagle się klimat zmienił. Rockowa muza, niczym Serious Sam, jakiś... Zarażona, zainfekowana babka. Jakiś zarażona, zainfekowana babka. Ale żem dojebał. O, tu coś mamy? Nie. Gdzieś jak muza się zmieniła niezmiernie. Nie mówię, że jest zła, ale ich jest od wyrąbania. O fuck! Z tyłu? Da shit! A brać się to skąd? Dobra, moi drodzy. Tu nie mam zamiaru kończyć odcinka. Zbyt wartka akcja. Nie wiem, co się dzieje, ale muzyka się zmieniła na jakąś... O! O! Na jakąś troszkę zabawną, trochę rockową. I czemu w ogóle mamy wskoczyć do studni?
Za dużo tych pytań, za dużo tego wszystkiego. Dobra. Gra się zamieniła ze strasznej na trochę taką rzeźnię, po prostu rzeźnię. Tak czy siak, moi drodzy, myślę, że tu zakończymy grę. Zapiszę sobie na save'ie Dolan 6. Tak, zapisałem poza nagrywaniem, zapisałem jeszcze jednego save'a w szpitalu. Spójrzcie sobie. Nie, nie możecie teraz zobaczyć, dopiero jak będziemy wczytywać. Tak czy siak, moi drodzy, dziękuję wam za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z You Are Empty i z Gothica 2 oraz innych serii. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, ewentualnie polecania innym znajomym mojego kanału. To naprawdę się przyda. No i co? Dzięki wam za uwagę. Trzymajcie się.